Hallo zusammen, liebe Leute, moin, Schokohasen, cześć, witam, pozdrawiam wszystkie pierniki. Heute ist Mittwoch, der achte September. Ich bin der Herr Hamburger, das hier ist Pressespiegel aus Deutschland. Danke für das Einschalten, schön, dass ihr da seid. Fajnie, że jesteście, cieszę się bardzo. Ich bin immer noch erkältet, sorry dafür, sorry, bo cały czas jeszcze jestem przeziębiony. Für alle, die den gestrigen Pressespiegel vermissen oder vermisst haben, den gibt es bei YouTube und bei Instagram. Dla wszystkich, którzy e, tęsknią za wczorajszą prasówką, ta jest na YouTubie i na Instagramie. Z jakichś powodów Facebook nie chciał opublikować wczorajszego filmu. W sumie to ja nie wiem, co tam naopowiadałem, ale od razu wykorzystam sytuację i powiem, abonujcie też kanały na YouTubie i na Instagramie, bo z jakichś tam powodów może się okazać, że nie wszystkie filmy będziemy mogli publikować, także będziemy mieli też inne kanały, żeby pozostać w kontakcie. Ok, und jetzt gucken wir in die Nachrichten, teraz zobaczymy, co tam w wiadomościach. drei G und zwei G Regel in Deutschland wird so gut wie nicht kontrolliert. Jeżeli chodzi o te reguły dwa G, trzy G w Niemczech, to wygląda na to, że to za bardzo nie jest kontrolowane. To była taka ankieta, czterdzieści procent osób powiedziało, że nigdy nie było kontrolowanych, tylko osiem procent osób powiedziało, że gdzieś tam nie mogli wejść ze względu, że nie mieli testu albo nie mieli dokumentu potwierdzającego szczepienie. Nie wiem, napiszcie, jakie są wasze doświadczenia, spostrzeżenia i tak dalej. Podzielcie się. Hamburgs Schulsenator nimmt erste mobile Luftfilter entgegen, czyli filtry mamy, mamy filtry w Hamburgu dla szkół, także zajęcia, miejmy nadzieję, będą się w szkołach e, odbywały. Dann geht's weiter, Politik. Oczywiście polityką musimy się zająć. Bild-Zeitung schreibt, Kanzlerin kämpft für ihre Union, hat Scholz schon gewonnen oder kann Merkel das noch drehen? Bild zadaje pytanie, czy Scholz już wygrał, czy pani Merkel może to jeszcze jakoś zmienić. Oczywiście nawiązuje do wczorajszego wystąpienia pani Merkel w parlamencie, gdzie oczywiście zrobiła taką kampanię wyborczą dla pana Lascheta. Tą kampanię wyborczą pani Merkel dla Lascheta komentuje Tagesspiegel. So macht sich Merkel unglaubwürdig. W taki sposób pani Merkel sprawia, że jest niewiarygodna, niegodna zaufania, podkreśla tutaj Tagesspiegel. Zu spät, zu plump, czyli jakby za późno, zbyt niezdarnie, pisze Tagesspiegel o tym wszystkim, co się w Unii dzieje. Und dann schreibt Tagesspiegel noch weiter, auch Frau Merkel, also auch sie hat eine Mitschuld an der Miserie. I podkreśla, jakby podsumowuje Tagesspiegel takimi słowami, że także pani Merkel jest, jest winna, czy współwinna tej całej mizernej sytuacji Unii. Und Laschet, Laschet führt Union in Umfrage Fiasko unter zwanzig Prozent. Tutaj Laschet ciągnie Unię w dół cały czas, poniżej dwudziestu procent w tej chwili Unia. Die Grünen sind der Union schon ganz dicht auf den Fersen, czyli Partia Zielonych depcze Unii po piętach. No, także tak wygląda sytuacja w chwili obecnej. Olaf Scholz derweilen in der A R D Wahlarena hat er gesagt, mein Ziel ist es, dass die C D U C S U sich in der Opposition erholen kann. A pan Scholz swoje, to znaczy spokojnie jak to on, I tu w telewizji powiedział, moim celem jest, aby C D U C S U mogło się odrodzić, mogło się odbudować jako partia opozycyjna, czyli taki jasny statement, jeżeli chodzi o jego poczynania, czy nie wiem, jego plany. No. Okay, jetzt gucken wir weiter. C D U-Wirtschaftsrat fordert Verbot von Klimaschutzklagen gegen Konzerne. Das ist jetzt aber hier überraschend. Ähm, słuchajcie, C D U tutaj, Rada Gospodarcza Partii chce zakazania możliwości oskarżania koncernów czy zaskarżania koncernów w sprawach dotyczących klimatu. Musicie sobie to najpierw wyobrazić. Sytuacja wygląda tak. Teraz wszyscy chcą ochrony klimatu, ale C D U mówi, że nie będzie można skarżyć dużych koncernów, a to jest ogólnie temat, który bardzo mocno jest zarzucany właśnie tej partii. Takie przymykanie oka właśnie na to, co robią koncerny, jeżeli chodzi o ochronę środowiska. No i niektórzy mówią, że to może być taki tutaj gwóźdź do trumny w chwili obecnej tej całej kampanii wyborczej. Zobaczymy. I to ten pomysł nie wziął się z niczego. Die Deutsche Umwelthilfe und Greenpeace kündigten erst vor wenigen Tagen an, Industriekonzerne auf mehr Klimaschutz zu verklagen. Ten pomysł nie jest znikąd, jeszcze raz potwierdzam, po, powtarzam. Deutsche Umwelthilfe i Greenpeace zapowiedziały, że będą właśnie mocniej zwracać uwagę na to, co robią koncerny i skarżyć te koncerny. Ok, teraz to, polityka jeszcze dalej, jeszcze jedna wiadomość, taka trochę e, musiałem się pośmiać, jak przeczytałem tę wiadomość. Wenn Politik krank macht, schreibt R N D. E, Redaktionsnetzwerk Deutschland pisze, kiedy polityka sprawia chorym, czyni chorym, i tutaj nawiązuje do e, sytuacji, która wydarzyła się przed dwoma dniami. Bei einem Termin des Wirtschaftsausschusses Ausschusses, sorry, musste Bundeswirtschaftsminister Peter Altmaier am, ins Krankenhaus gebracht werden. Das wirft ein Schlaglicht auf die hohe Belastung von Politikerinnen und Politikern. No i oni piszą o tym, że no, niemiła sytuacja się wydarzyła. Peter Altmaier musiał być odwieziony do szpitala i ze względu na stan zdrowia po prostu. No i teraz oni piszą o tym, że to pokazuje, jak dużym obciążeniom poddawani są politycy i tak dalej, i tak dalej. Sorry, ale ja tego nie rozumiem. Są zawody, w których stres jest jeszcze większy. Poza tym, ach, nie chce mi się tłumaczyć, ale kto w jednym tekście pisze hohe Belastung i Altmaier, czyli kto w jednym tekście pisze duże obciążenie i Altmaier, to też się powinien zastanowić, co o tym pisze. Kto nie wie, to niech sobie pogoogluje i zobaczy, jak pan Altmaier, no jak on po prostu, jaką ma posturę, powiedzmy tak. Dobra, sorry, musiałem to powiedzieć, bo nie pasuje mi ten temat i tyle. Das Hamburger Stahlwerk ArcelorMittal wird C O zwei einsparen. Die Energie zur Stahlherstellung soll in der Zukunft nicht aus Kohle oder Erdgas kommen, sondern aus Wasserstoff. Czyli mamy tutaj taką um, Ideę, a jak, w jaki sposób oszczędzić emisję dwutlenku węgla w Hamburgu i tutaj będzie energią, paliwem wykorzystywanym do przetwarzania stali. Wodór w przyszłości zastąpi węgiel, węgiel i gaz ziemny. Mam nadzieję, że to wypali. Oczywiście tutaj rząd też sypnie na pewno gotówką, nie ma co się dziwić. Deutschland hat sich damit nicht viele Freunde gemacht, Nord Stream zwei, aber einen Freund doch. Ich glaube, Wladimir freut sich. Niemcy nie zrobili sobie, nie sprawili, że teraz będą bardziej lubiani. Chodzi oczywiście o Nord Stream dwa. Tutaj taki tekst opublikował Spiegel, ale co tu dużo pisać, pan Wladimir cieszy się na pewno. No i projekt jest zakończony. No i co tu dużo mówić. Gut, dann haben wir Bitcoin-Einführung in El Salvador, czyli mamy Bitcoina, który został wprowadzony w El Salvador jako oficjalna waluta, czyli można iść sobie kupić hamburgera za Bitcoiny. Też ciekawie. Und Luftfahrt. I teraz zajmiemy się przez chwilę jeszcze lotnictwem. Deutscher Flugverkehr erholt sich langsamer. Türkei und Italien haben schon Vorkrisenniveau erreicht. In Deutschland zeichnet sich momentan ein anderes Bild. Takie kraje jak Turcja i Włochy już osiągnęły ten stan sprzed kryzysu, natomiast w Niemczech to jeszcze wygląda niestety niezbyt dobrze. Pff, nie służą temu takie dyskusje jak to, żeby zakazać na przykład lotów tutaj y, po Niemczech i tak dalej. Także hmm, dobrze to nie wygląda w sumie. No i pokazują to też kolejne wiadomości, że dobrze nie wygląda. Lufthansa kann nicht garantieren, Milliardenhilfe noch vor Bundestagswahl zurückzuzahlen. Lufthansa nie może zagwarantować, że jeszcze przed wyborami spłaci swoje długi zaciągnięte od rządu niemieckiego. vier Milliarden Euro, czyli cztery miliardy euro, to nie jest tylko od rządu niemieckiego. Deutschland, Belgien, Österreich, Schweiz. To są te, te, te państwa pożyczyły Lufthansie pieniądze, bo jak wiecie, gdyby pożyczyło jedno państwo, to to były, byłaby pomoc, która według prawa europejskiego nie jest dozwolona, natomiast jak więcej państw, no to już można i tak dalej, i tak dalej. Także <clears throat> te przypisy też można sobie interpretować. Ok, Boeing-Aktionäre dürfen Vorstand wegen, drei sieben, äh, wegen sieben drei sieben MAX Abstürzen verklagen. Czyli mamy tutaj taki naprawdę bezprecedensowy mm, wyrok sądu, to znaczy akcjonariusze firmy Boeing mogą zaskarżyć, zaskarżyć firmę ze względu na wypadki tego samolotu siedem trzy siedem MAX. Chodzi o to, że akcjonariusze tutaj twierdzą, że pierwszy wypadek to powinien być taki punkt, taki sygnał ostrzegawczy dla firmy. Firma nie zareagowała, w związku z tym akcje jeszcze spadły i akcjonariusze stracili pieniądze. Jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało dalej.
Gut, dann geht's weiter. Deutsche Industrie meldet Produktionsplus, ist auch überraschend, aber Ökonomen geben noch keine Entwarnung. Es geht natürlich auch um das Thema Rohstoffknappheit. E, czyli mamy więcej produkcji w niemieckim przemyśle. To jest też takie <clears throat> dosyć nieoczekiwana w sumie zmiana. Natomiast e, ekonomiści tutaj mówią, że e, to raczej jest też chwilowe. Tak jak wczoraj opowiadaliśmy o tym, że jest więcej zleceń, tak z tą produkcją też jest taki chwilowy skok. W całym dalszym ciągu brakuje po prostu surowców naturalnych. Jetzt gucken wir noch weiter. Arbeitnehmer in Deutschland arbeiten viel mehr, Vorkrisenniveau ist aber noch nicht erreicht, czyli pracownicy w Niemczech pracują znowuż więcej, jest mniej osób na programie Kurzarbeit, natomiast jeszcze daleko do osiągnięcia tego poziomu sprzed kryzysu. Napiszcie też chętnie, jak to u Was wygląda, czy Wy już normalnie pracujecie, czy jeszcze jakieś, czy jeszcze spędzacie czas w domu, jeszcze Kurzarbeit i tak dalej. E, Größtes Containerschiff kommt nach Hamburg. Największy statek kontenerowy świata będzie w Hamburgu. To jest statek Evergreen e, Eva Ice e, und zwanzigtausend T E U, czyli dwadzieścia tysięcy, dwadzieścia tysięcy standardowych kontenerów ma na pokładzie ten statek. No, trzeba sobie wyobrazić, nie? dwadzieścia tysięcy ciężarówek, żeby to później rozwieźć. Czyli nieźle. Z tym, że ja już gdzieś czytałem, że Chińczycy pracują nad większym statkiem i niedługo ten większy chiński statek będzie największym na świecie. Gut, dann haben wir E U wird ab Oktober zum größten Verkäufer grüner Anleihen, czyli Unia Europejska od przyszłego miesiąca będzie sprzedawała obligacje, obligacje, które między innymi będą finansowały projekty klimatyczne, które wchodzą w skład tego pakietu pomocowego Unii Europejskiej. Także taka wiadomość dla spekulantów, może gdzieś tam na giełdzie to wykorzystacie. Gut, internationale Automobilausstellung und hier inszenieren sich oder zeigen sich deutsche Autobauer als Vorreiter der Transformation, czyli trwa, trwa ta wystawa, trwają te targi samochodowe i tutaj niemieccy producenci pokazują się jako ci producenci, którzy są za transformacją, czyli produkują coś nowego. Chodzi oczywiście o zmianę na samochody elektryczne. Okay, was haben wir jetzt noch? Polen, Welt berichtet, die Welt. Gazeta Welt pisze oczywiście o Polsce. Die Kommission, die E U-Kommission hat nur beim äh, Europäischen Gerichtshof Finanzsanktionen gegen Polen beantragt, czyli Komisja Europejska tutaj złożyła wniosek o nałożenie sankcji finansowych na Polskę przed e, Europejskim Trybunałem Sprawiedliwości. Für Warschau könnte es jetzt richtig teuer werden, czyli dla Warszawy teraz może być naprawdę, może to drogo kosztować Warszawę. E, gleichzeitig Euronews kropka com berichtet, jednocześnie ten portal Euronews tutaj pisze, Polen bezeichnet geplante E U-Sanktionen als Aggression. Polska określa te sankcje, planowane sankcje jako agresję. Także trwa w najlepsze ten spór. Ja, was soll ich sagen? E, Ja, was sich neckt, das liebt sich. Kto się czubi, ten się lubi. Tak to trochę wygląda pomiędzy tą Polską i Unią Europejską. Nic, polecam Wam się po prostu trochę wyluzować, pomyśleć o czymś zupełnie innym. Viele liebe Grüße von mir. Ich wünsche euch einen schönen und angenehmen Tag. Bis dann.